Już.
Już. Dzień dobry. Robimy y, unpacking rzeżuchy. <laughs>
Puknij się w głowę.
Unpacking rzeżuchy jest zapakowany jak każdy dobry dealer. Hermolu. Nie rozłączaj.
Nie rozłączę.
I teraz po pokażemy, jak się sadzi rzeżuchę.
Sieje.
<laughs> A ja sadzę rzeżuchę.
Rzeżuchy się nie sadzi.
Proszę zobaczyć. Można tak sypać sobie delikatnie.
Ale nie może być blisko siebie, bo wyrośnie rzeżucha na rzeżuszę.
Rzeżusze, rzeżusze?
<laughs> Rzeżucha na rzeżuchę.
Rzeżusze, rzeżusze? Proszę zobaczyć, jak nas w tym roku oszukują. W ilości rzeżuchy. W zeszłym roku to było tyle rzeżuchy, a w tym roku jest dwa razy mniej tej rzeżuchy.
To prawda.
Dziękuję za unpacking rzeżuchy. Rozłącz się.
Daj lajka.
Daj.